Widzowie, dzisiaj zagra- gramy w grę, w której trzeba budować i przeżyć. No nie no. Właśnie teraz gram, właśnie w tą grę, którą, no już powiem wam, trzeba zbudować, żeby, trzeba, żeby po prostu, jak się jest bombą, to jakby trzeba, no, uciek, yy, niszczyć, no, no tak, niszczyć. Zobaczymy, co mam tutaj. Panelsy. Okej. Czy co tam tak dużo osób idzie? Tak, widocznie ktoś tam był. Okej, ja mam ogólnie taką bombę. No właśnie, bo za dni coś się stawało już tam. Muszę jakoś tu wejść. No. Powinien już móc. No, to nikogo nie ma. piętnaście ludzi. A dobra, tam. Dobra, tu ktoś jest. Tam. Okej. Próbuję się teraz wspiąć. A nie, ja nie jestem najlepszy w parkura właśnie bo ty, tymi bombami, bo tymi bombami ciężko. Ja tu muszę wybuchnąć. Mm. Już powinno się udać. Co się dzieje? Dlaczego ja chodzę dziwnie? Oni bronią tego jak szok. O, dobra. Niszczyłem im tą linię obronną, które zamierzają cokolwiek bronić. O, następny gifcik. Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? Sobie ucieknę. Pirat bomb, pirat bomb, pirat bomb. Jest! Legenda! Ale super! Ja się mega cieszę. Nie, szybko!
Mm. A właśnie jak się, gdzie już się to zakładam? A, teraz się nie da. dwanaście ludzi ogólnie jest. Jeszcze żyjących. O dobra, teraz oni mają tak słabo. O dobra, oni już mają teraz tak ciężko. Tych jedenaście ludzi. Jakby był taki bug, że da się jakoś pod ziemią, to by był przemocny bug. Super bomb, gigant. Być super bombem. Hmm. No ja. Dobra, co tutaj mamy? Okej, tutaj na razie nic nie ma. O, o. Ile tutaj osób idzie? Mam tutaj tych bomb. Tutaj po prostu oni się tutaj też kryją. Jakaś wielka budowla. A nie. Mała. No nie. O właśnie. Gifcik. Nie wiem. Dobra, a właśnie, jest tutaj mój kolega. Dzisiaj pokażę wam mój nick już na samym końcu tego filmiku. Wiadomo, że na końcu. Co myśleliście? Okej, zobaczę, ile kosztuje taki weapons. Taka broń, taka droga broń jakaś. Ile, ile taka kosztuje? Dobra, ta jest mega droga. A i ta? Kurczę. trzy tysiące i Magix Egg. Okej. Okay. Okej, teraz weapons. I mam ją. A. Nie! Co ja zrobiłem? Się zapatrzyłem. O dobra, tu się, się robią bardzo dobre rzeczy. Ale tutaj muszę... O nie! Moje.
Tutaj, o nie, jak łatwo tu się da dostać. Nie, nie tym, nie tym, nie tym. Mm, Okej. Tutaj pewnie będzie ta baza cała, którą robią. Nie, jakie to będzie ciężko. Okej, ja może tu zrobię jakieś może ściany z tego infect bloku. Jakieś dobre by się przydało zrobić. Nie! Gogole! Other. No nieważne, dlaczego śpiewam. Okej, tutaj jakieś stanowisko by się przydało zrobić, mi się wydaje. Mm. Co ja, co ja tutaj to robię? Nie wiem, jakiś tutaj brick, żeby można było atakować. Ja wiem, po co takie coś robię. Co się dzieje? O nie! O nie, jakie mam tutaj pecha! Nie, no czy jakiś noob mi tutaj wszedł. Trzeba sobie pobawić w boba niczego. Ja... Dobra, jest to burtka cała, w której mogę kogoś zamknąć. Chodźcie tam, ludzie. Nie wydostaną się z tego, niemożliwe. No, nie da się. Okej, ktoś tutaj wszedł. <laughs> O, jaki noob. Co? Wyszedł stąd? Nie. Dobra, trzeba to jakoś wytrzymać. Dobra.
Okej, mam ten swój miecz. O, to jest w, a w ogóle na koniec jakiś Obsidian Armor Crate, a w ogóle crate'y? Kraty. Kurczę, mogłem kupić takiego crate'a sobie, chyba, chyba by mi było stać na takiego festiwal, Wild Crate. Dobra. Na razie dobrze idzie bardzo. Bardzo, bardzo. Jeszcze, że to jakaś bomba po prostu się dostała. Taki mają po prostu ten podobnego skinka tych bomb. Tu chyba jest właśnie ten skinek. Nie wiem, zobaczę. Nie, podobny. No tam wybuchają tam po jednym klocku. <laughs> To chyba jakieś po prostu boty są. No nawet muszą to być boty. Aż to takie te. Eksplozjon. No ja wyjdź. Właśnie, coś tu może takiego w sklepie kupić? Potionsy, pas. Właśnie ile taka naj... Że Corrupt Lava jest bardzo dobra i Obsydian, o to jest w ogóle ma tyle życia. Corrupt Lava też jest bardzo dobra. Rainbow. Rainbow Friends, Rainbow, Rainbow, Friends, Friends, Friends. Okej. Okay. Tutaj mają tego Corrupt Obsydiana. Okej. Bardzo mi tu źle idzie. Okej, w ogóle kiedy będę miał następny? No to już do zebrania. Wild Chesta za dwanaście minut. A właśnie, gdzie jest Mateusz też? Bo już tak długo go tutaj nie widziałem. Pewnie na jakiejś tam mapie. O ja tam wybuch miał ktoś fajnie tam. Takie wybuchy.
Niektórzy mają takie fajne wybuchy po prostu. No taki zwykły. A może da się kupić wybuch? Hmm, znaczy się tu się da. Corrupt Lord, Corrupt. Hidden Starter Pack, Gigant Bomb. Okej. Okay. Nieważne już. Co tu się dzieje? Te wielkie bomby są bardzo mocne. O, minuta. Musimy jeszcze przez minutę pocisnąć. A ile może by tutaj kosztuje? O ja. Za to to jaki bym mógł sobie kupić miecz? Czy ostatni to korupt, który... No byłoby mnie stać na niego. Ale zaraz, zaraz, zaraz. No to jak Diamond jest tutaj. A ja kupiłem... Gdzie jest ten, co ja kupiłem? Ja go nie ma. A dobra, to jest tu. No to z... Przecież to jest... Epic. Epicki miecz. O, piętnaście sekund. Nie, jak zginę. Dobrze, widzowie, zgodnie z obietnicą pokazuję wam mój nick. Tylko muszę znaleźć go tutaj, dobra. Oto jest mój nick. Oski, Oski, dwanaście W W. No to na tym kończymy, widzowie. No to pa.